Ganja, ganja. Z Riadu mówi ganja, Białystok mówi mafia, to ganja. Mafia! Ganja. Mafia! Z Riadu mówi ganja, to wszyscy mówią mafia, to ganja. Mafia! Ganja. Mafia! Ganja. Mafia! Ganja. Mafia! Potem przekaz nie dla was, tylko dla tych, co jarają cały czas. Nie koka, nie hera, nie kwas, wystarczy mały ból. Jeden but fajki wodnej odmula, więc zaprzestań papierosy palić. Czemu nie chcesz jarać skuna z fajki? O, widzę, że twe oczy na zbyt są wyczyszczone. Czemu nie chcesz jarać skuna z fajki? Siema światoczku, prezentujesz się kompletnie. Siwa, siwa, pachniesz monetnie. Zajmę się tobą chętnie, trochę ciebie wy... Chłonę cię świetnie. Potrzebuję permanentnie w kreacji O C B. Robisz grubą furorę. Towarzystwo twe więzieniem karane. Kto cię spróbował raz, nie przejdzie obok obojętnie. Bu, bu, nie ma takiej siły, by nam będę topy wciąż prosimy tak od wielu lat. Bo więcej by odbili, będą palić nie bronili. Z tego ducha tym karmimy, bongo ganja, nie krak, więc jaraj. Teraz wszyscy tu. Cały Białystok mówi, mówi. Hej, wow. Pięknie! Jeden but fajki wodnej odmula, więc zaprzestań papierosy palić.